Oh my god, ale my mamy ładny matching.
O hejka, macie ładny matching.
Ty pizdo przerwałaś moje B F F.
Przepraszam.
Dobra, ale i tak nas nie interesuje to, czy ci się podoba, czy nie.
Mogę dodać na grupkę mojego chłopaka?
Tak możesz, ale Bogumiła P V.
Okej.
Mam pomysł, odbijemy jej chłopaka.
Też o tym pomyślałam.
Ale mój nie może się o niczym dowiedzieć.
Dobra, chodź na grupę, bo jeszcze będzie coś podejrzewała.
Okej, to go dodaję.
Gracz Emily Srawgacie dodaje gracza Kubus płocem obecancem metem.
Cześć świnio i witajcie myszki.
Czemu on mnie nazwał świnią, a je myszki?
Hej, misiu.
Co tu się odpierdala? Mam was w chuju, dodaję moją pukię.
O kurwa, co to za dwie pikmi zjebane dziwkojady?
Nie wyzywaj mojej Sary.
O kurwa, to ta, co ma dwóch chłopaków iks de.
Ojejku, Kubusiu. Nie wierz tej dziwce.
A ta druga to ta, co zesrała się w szkole na ścianę.
Co, skąd ty to wszystko wiesz?
Idź się zabij, pasztecie.
Zabić to ty się możesz tak samo jak swoją godność. Spłakała się mała pizdopierda.
X Z.
Właśnie, a ty, Kubusiu, w nazwie masz siedemnaście M R, ale ty wiesz, że tego się nie mnoży. Razy trzy. A ty, jak ty tam miałaś Bogumiła, jak osrala z całą ścianę, to remont szkoły był w toaletach tydzień później. Dobrze im tak, jakbyś potrzebowała pomocy, to pisz.
Dobra, wiem, papa.